Dobra. A, Place. Place Greenville. To jest ta długa mapa, więc środek zaczynamy kręcić geny.
Znów Huntress?
No nie gadaj.
Mi się kurwa przesłyszał.
Chyba się przesłyszałeś, wiesz? Tak, przesłyszałeś się na pewno.
Dobra, to co jest?
Nasza ulubienica, mała dziewczynka wychodząca z telewizora.
O kurde, Sadako! Daj mi potrzymać ją za te kłaki.
A zgadnijcie...
Znajdziemy jej sex tape'a.
No a zgadnij, skąd ja wiem, że to jest ona.
No, widzę telewizor.
Menda już mnie goni.
Kurwa. O, do mnie! Ej, mała Sadako, spokojnie. Rura! Sadako, spokojnie, ej. Uspokój się. Uciekaj!
O nie, to mała Sadako.
Weź ją dotknij czy coś.
Ma wywalone we mnie. O nie, nie ma wywalone we mnie.
Trzy palety starczyły, żeby się odjebała.
Ała!
Dobra, ja idę pozbyć się tego paska, kurwa klinowego zuba.
Kurwo jebana.
Dobra, miałem tu gena blisko. Mam, dobra.
Tepnęła się do mnie. Nie zdążyłem do palety.
Co to było?
A, jeszcze spierdzielił chłop paletę.
Jest blisko ciebie chociaż?
Chłop tak, się z nią gania.
O kurde. Będę musiał polecieć?
Właśnie ją wykręcił.
Pytanie, czy da radę się wziąć.
Właśnie dostała z palety w łeb.
<laughs> No ode mnie 3 razy zgarnęła, więc no.
<laughs> Właśnie on ma ten na szybkie przeskakiwanie.
Takie, a, od Lary?
No. Mam nadzieję, że posłuchaliście i kręcicie w środku, znaczy w środku mapy, nie w ten na zewnątrz gdzieś.
Kurwa.
A, Arek miał wyjebane w to, co mówiłem. Poszedł w środku budynku kręcić.
Dobra, mnie tu zaraz ona będzie kręcić.
Chciałem wykorzystać skrzynki.
Nie, dobrze.
Arek, ale to i tak wykorzystuje się gdzie indziej wtedy.
Szmato?
Dostałem mnie paletami! Teraz co jest?
Nie wiem, zajebałem jej kasetę w łeb.
No właśnie ona mnie zaraz zajebie. Idzie tu. Jest tu paleta? Nie. Kurwa, kurwa, kurwa.
Nie wiem, ja idę zanieść paletę.
Nie, nie ma, ja się z tobą nie bawię. O kurwa, Steve Gula przejęła. Dobra.
Dobra, ja kasetę wziąłem, przestawiłem.
Kurde, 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 dobra, tu jest. Well.
Chodź, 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 wleczę cię.
To widzisz mnie?
No za tobą!
To wyłączę tylko.
Nie.
Ona już palec ode mnie w ryj dostała. Ona będzie na mnie <laughs> wściekła. Jak mówiłem. Pójdziesz po niego, czy... O kurwa. Idzie! Wiedziałem, wiedziałem.
Arek, zostaw, ja lecę, lecę tam po niego. Zostaw. Arek. Arek ma wywalone w ludzi.
<laughs> Też mam tego questa.
Ja jestem bliżej skończenia jego.
Co rób sobie.
No cóż, czyli to był błąd, że się zatrzymałem na leczenie. To był błąd.
Weź sobie Mada. Ciągnij.
Okej.
Nieważne. <laughs> Ja szybciej dobiegłem niż ty.
No wziąłem tą skrzyneczkę, no.
No i co? I to była twoja strata.
Dobra, mam Dead Harda w razie W.
Tepa się znowu gdzieś.
O ja. Suka koło nas. Ona mnie będzie chciała wywalić z tego meczu za te palety. Ona mi pokaże, gdzie wraki zimują. O!
Obok nas.
Widzę. Dobra, spierdalamy. Zaraz jej kurwie wyłączę ten telewizor. Koniec. Mam jej sextape'a. Wyślę to do internetu.
O, ona go kampi, kurwa.
Tego Steve'a?
Ta. A, Arek się poświęca dla tego Steve'a.
Wiesz, zawsze to coś można zmienić. Pyk, wyłączę i to. Ja pierdolę. Ile ona ma telewizorów? Idę. Muszę jej wyłączyć telewizor.
Arek, wypierdzielaj stąd.
Się nie... A, no właśnie, to jest Sadako to, że ona bardzo mocno umie pressure mocny na mapę, jak widzisz, jebnąć.
Arek poszła za tobą.
O kurde.
Hello.
No, ona ci robi teraz hello.
Hello.
Szukaj gena.
Mówi, żeby robić te, ze środka.
Już byle jakiego, bo i tak mamy już fajną lupę, wiesz, zepsutą, nie?
No.
Tepnęła cię.
Do mnie.
Ja
Tak, do mnie! Chcesz pobiegać, stara? Zaraz pobiegamy sobie.
My leczymy Arka.
Mam tu 3 palety. Zajebiście. O, poszła? Chyba ta. O nie, wróciła.
Ja już, Arek, misję zrobiłem, więc teraz resztę ściągnięć zostawiam tobie.
O, dobra, ona zobaczyła paletę i się wkurwiła.
Okej.
Tu mamy gena, chodźcie. Jest wyłączony ten, telewizor.
Ja mam tutaj koło 3 palet.
Słychać ją.
O kurwa. Ona cię od gena odciągnęła, czy jak?
Tak. Arek nie spojrzał, że jest za nią.
No co ja nie słyszałem.
To ja jej mam kasetę.
Też mam, fajna.
Tu, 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 tu.
Kurwa, do mnie przyszło. Piścisko. Nie, czekaj. To ty Symfon jesteś tu w pobliżu z nią?
Może?
Ta, na to wychodzi. Cześć. Ej, stara! O kurwa, ona chyba... Ej, stara, kurwo! O kurwa.
W końcu trafiła! 5 autoataków.
Nie mam latarki, nie mam nic, żeby ci pomóc.
<laughs> Spoko. 5 autoataków, nie?
Pozwól, że zrobię tak o.
Wiszę sobie na haku dziś.
Spokojnie. Cześć.
Dawaj.
Dobra, lecę. O kurwa, wraca, uciekaj! Czekaj. Ej, ona na ciebie leci, ona widzi, że jesteś ten, ranny, jaka brudna. No. Czekaj, muszę cię... No.
Ja się porobiłem. Ja się teraz porobiłem jak idiota.
Nie, ale ona zamiast... Ja jej przeleciałem przed ryjem, ona mnie zignorowała i poleciała po ciebie. Ej, czekaj, dobra, ja lecę po telewizor, bo wyłączam jej telewizory i zobacz, jak mi się ładnie pasek maluje.
Ktoś by musiał, jakbyście blokowali ten hak. A, tylko że nawet random odbiegł. No cóż.
No.
No dorwała mnie, dorwała.